Kwiecień dwa tysiące dwudziesty czwarty, horoskop chiński dla znaku smoka. Daty urodzeniowe, które pasują pod smoka, będą wpisane w opisie do tego filmiku. Drogie smoki, dla Was przesłanie roku smoka, czyli od smoka. Wam wyszedł smok Singold. Rób to, co nadaje Ci wesoły rytm. Rób to, co raduje Twoje serce i sprawia, że się uśmiechasz. Zacznij tańczyć, śpiewać, korzystać z różnych zaproszeń, wyjeżdżać, malować, pokochaj siebie, naucz się bawić, przyjmuj zaproszenia, ale też popracuj ze swoim wewnętrznym dzieckiem. Drogie smoki, zapraszam Was serdecznie w sobotę dwudziestego trzeciego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego na godzinę dwudziestą trzydzieści, kanał YouTube Wiedmijła Renata X na kwietniowe czytanie dla wszystkich chińskich znaków. Nadajemy na żywo.